Witajcie drodzy przy, przy kolejnym filmie, który, który postanowiłem zrobić. Tytuł zauważyliście przy samym logo te, tego kanału. Dlaczego przestałem czytać przekład Nowego Świata. Słuchajcie, tak zastanawiałem się właśnie nad tym, jak, jak poruszyć ten temat. Dlaczego akurat taki temat? Dlatego, że pamiętam ten moment w moim życiu, kiedy stanąłem na rozdrożu, kiedy czytając Słowo Boże okazało się, że to, co wierzę, to nie jest oparte na tym mocnym fundamencie, którym jest Jezus Chrystus, ale zostało oparte na fundamencie ludzkich nauk. I podporą tych wszystkich nauk, w które wierzyłem przez lata, był przekład Pisma Świętego. I to było tragiczne, bo, bo powiem Wam, że naprawdę kochałem czytać Słowo Boże. To, to była i jest moja pasja. Lubię wczytywać się w Słowo Boże. Lubię czytać nie patrząc, słuchajcie, jak ono mówi o innych ludziach, ale jak ono mówi o mnie, co ja muszę w swoim życiu zmienić, jak Bóg mnie widzi. I to Słowo przez lata było w pewien sposób zamknięte dla mnie. Nie widziałem siebie jako grzesznika, nie widziałem siebie jako człowieka, który potrzebuje tak bardzo Jezusa Chrystusa. I chcę Wam powiedzieć, że kiedy zacząłem odkrywać, że przekład Nowego Świata to jest przekład, który odsunął mego Pana z mego życia, to był jeden z głównych powodów, kiedy odłożyłem ten przekład na, na półkę i powiedziałem: nie, ja już nie chcę go czytać. Ja chcę czystego Słowa Bożego. Zacząłem szukać alternatywnych przekładów, które, słuchajcie, pokazałyby mi zbawienie, które, które, które Bóg zawarł w swoim Słowie. Ja dzisiaj jestem przekonany, że, że nie tylko samo czytanie Słowa Bożego jest do tego potrzebne, bo jest do tego potrzebne jest też yy, yy, łaska Boża, jest do tego potrzebne prowadzenie Boże, Duch Święty. I wiem, że każdy chrześcijanin musi się modlić o Ducha Świętego, by to On wskazywał mu drogę w czytaniu Słowa Bożego. Ale do czego zmierzam? Ten, ta pierwsza część tego filmiku dotyczyła będzie nie może fragmentów Pisma Świętego, które wstrząsnęły mną w pewien sposób, które pokazały, że, że Pan Jezus Chrystus został kompletnie odsunięty, że, że wersety, które dotyczyły konkretnie Jego, jako naszego Króla, jako Pana, zostały zastąpione zostały zmienione i to też będę chciał Wam pokazać. Ale dzisiaj tak chcę też zwrócić uwagę na, na przekład Nowego Świata, bo często mm, da się słyszeć, że to jest taki bardzo wierny przekład, że to jest przekład, który jest najlepszym przekładem na świecie, który idealnie oddaje mm, to, co Bóg chciał nam przekazać. I chcę Wam pokazać wersety, które, które przez jakiś tam okres czasu, czytając ten przekład, gdzieś sobie zapisywałem i one gdzieś, gdzieś po mojej głowie chodziły, bo były takie dość śmieszne albo bardzo trudne do zrozumienia. Nie jest moim celem oczywiście wyśmianie tego przekładu, bo, bo nie zamierzam ani atakować Świadków Jehowy w tym filmiku, albo wyśmiewać ich, ich, ich organizacji. Natomiast chcę pokazać, że nie do końca jest tak, jak możecie przeczytać w Strażnicach, jak, jak się mówi o tym przekładzie, że jest to tak wierny, tak wspaniały, tak cudowny przekład. Bo okazuje się, że ten przekład ma więcej negatywnych stron niż pozytywnych. Sami będziecie mogli ocenić ten przekład. Myślę, że niektórzy z Was czytają go już bardzo, bardzo długo i, i jestem przekonany, że na wiele fragmentów nawet nie zwróciliście uwagi. A jeśli nawet coś w Waszej głowie świtało, to ta propaganda, która jest wygłaszana na temat tego przekładu, powoduje to, że często, będąc świadkiem Jehowy, ktoś nie sprawdza inny, w innych przykładach, bo jest przekonany, że otrzymał tak cenne narzędzie, tak cudowną rzecz, że nie potrzeba mu innych przekładów, nie potrzeba mu sprawdzania. No to zapraszam Was już do, do tego, byście dzisiaj popatrzyli na kilka fragmentów razem ze mną. I oczywiście nie chcę, żebyście wyciągali na podstawie czterech, pięciu fragmentów, czy dziesięciu nawet swojego jakiegoś zdania, czy wniosku na temat tego przykładu, czy od razu mówili, że, że no ktoś, gościu zrobił film, no i teraz na podstawie czterech fragmentów chce nam udowodnić, że to jest przekład, który, który nie powinniśmy czytać. To jest tylko tak jakby wstęp. Potraktujcie ten film jako wstęp do tego, co jest głównym tematem tak jakby tej serii filmów mówiących o tym, dlaczego przestałem czytać przekład Nowego Świata, z myślą o tym, co ten przekład zrobił z naszym Panem i Królem, Panem Jezusem Chrystusem. Zapraszam Was. Tak jak mówiłem, zobaczcie na te wersety, które dzisiaj chcę poruszyć, byście mogli zobaczyć, że Bardzo często jest tak, że ciężko jest zrozumieć fragmenty z przekładu Nowego Świata. Nie będę już tu więcej nic mówił, od razu przechodźmy do Biblii. Po kolei zaczynamy od Księgi Kaznodziei. Mamy trzeci rozdział, werset piętnasty. Co istnieje, to już było, co zaś ma być, to już zaistniało. A prawdziwy Bóg szuka tego, co jest ścigane. Ciekawe, prawda? Jakże pierwsza część to jeszcze rozumiemy, ale druga część, prawdziwy Bóg szuka, szuka tego, co ścigane. Czego szuka Bóg? Co jest ścigane? Powiem wam, że nie wiem, jakbyście myśleli, nie dojdziecie, co jest tym ściganym, dopóki nie porównacie tego fragmentu z innym fragmentem, z innym przykładem. I teraz wystarczy wytworzyć Biblię Warszawską. Macie to, co już było już dawno, co, przepraszam, to, co jest, było już dawno, a to, co będzie, też już jest od dawna, a Bóg przywraca, przywraca to, co przeminęło. Jasno, zrozumiale, nie trzeba jakoś wytężać się strasznie, żeby zrozumieć ten fragment. Kolejny fragment z Księgi Kaznodziei. I dwa przykłady mamy. Przykład Nowego Świata. Jeżeli żelazne narzędzie, yy, przepraszam, tutaj. Jeżeli żelazne narzędzie się stępi, a ktoś nie naostrzy jego tnącej krawędzi, to będzie musiał wytężać swe siły żywotnie. A zatem zrobienie użytku z mądrości dla osiągnięcia celu przynosi korzyść. Nie jest to złe tłumaczenie, ale popatrzcie, jak trudno zrozumieć tą drugą część tego wersetu w przekładzie Nowego Świata. Zrobienie użytku z mądrości dla osiągnięcia celu przynosi korzyść. Biblia Warszawska yy, bardzo tak w prosty sposób oddaje ten fragment. Jeżeli stępi się siekiera, a ostrza się nie naostrzy, trzeba wytężać siły. Korzystniejsza jednak rzeczą byłoby posłużyć się mądrością. Prosty fragment, prawda? Nie trzeba nic dodawać, nic ujmować. Bardzo prosto oddany fragment. Dalej mamy Księgę Kaznodziei. jedenaście pięć. Jak nie znasz drogi ducha w kościach, w łonie brzemiennej, tak nie znasz dzieła prawdziwego Boga, który czyni wszystko. Nie znasz drogi ducha w kościach, w łonie brzemiennej. Nie wiem, czy to ktokolwiek by wytłumaczył. No i znowu musimy posłużyć się Biblią Warszawską. Jak nie wiesz, dokąd wiatr wieje, jak kształtują się kości w łonie brzemiennej, tak nie znasz dzieła Boga, który wszystko czyni.
Jak może być duch w kościach? No to jest przecież chore. Dlatego tutaj Biblia Warszawska <laughs> idzie nam z pomocą, tłumaczy super ten fragment, oddaje ten fragment poprawnie, nie mamy żadnych wątpliwości, o co chodzi. Dalej. Ja, mądrość, mieszkam z roztropnością i osiągam znajomość zdolności myślenia. Ło, ciężka sprawa już teraz. Przyjrzyjmy się jeszcze raz temu wersetowi. Ja, mądrość, mieszkam z roztropnością, to jeszcze jesteśmy w stanie zrozumieć. I osiągam znajomość zdolności myślenia. <laughs> Znajomość zdolności myślenia. No i idziemy do Biblii Warszawskiej. Ja, mądrość, mieszkam z roztropnością. Umiem udzielać dobrej rady. Prosto? Prosto. Ten przekład, który Biblia Warszawska, który nie jest jakiś fenomenalny, wspaniały, cudowny, ale oddaje po prostu treść tego wersetu. I następny fragment. Przypowieści dziesięć dwadzieścia jeden. Wargi prawego pasą wielu, lecz głupcy umierają wskutek niedostatku serca. Wargi prawego pasą wielu. Pasą. No jeszcze byśmy tu mogli to, to słowo pasą jakoś zrozumieć, coś sobie tam wstawić, no ale znowu Biblia Warszawska, porównujemy. Wargi sprawiedliwego po, pokrzepiają wielu, lecz głupcy umierają z powodu braku rozsądku. Nie można by było napisać tak, przetłumaczyć, przepraszam, tak jak w Biblii Warszawskiej. Wargi sprawiedliwego pokrzepiają wielu, musi być pasą wielu. Nie wiem, dlaczego ci tłumacze w taki sposób oddają te, te, te fragmenty. Kaznodziei, przepraszam, Przypowieści jedenaście piętnaście. Źle się powiedzie temu, kto poręczy za obcego, ale kto nienawidzi podawania ręki, pozostaje wolny od trosk. Po prostu, przepraszam za, za mój uśmiech i, i to nie jest złośliwe, ale jak pierwsza część tego fragmentu jest zrozumiała, to, to druga, kto nienawidzi podawania ręki, pozostaje wolny od trosk. <laughs> Nie chcę już nic tutaj mówić, po prostu otworzę Biblię Warszawską i, i przeczytam ten tekst Biblii Warszawskiej. Kto ręczy za obcego, bardzo sobie szkodzi, lecz bezpieczny jest ten, kto unika poręki. Ten, który nie chce ręczyć, unika niebezpiecznych sytuacji, po prostu. Oj, straszny jest ten przekład Nowego Świata. Idziemy dalej.
Szesnasty rozdział, werset dwudziesty szósty. Dusza ciężko pracującego ciężko na niego pracuje, gdyż ponaglają go jego usta. Znowu się zaczynam śmiać, bo sobie przypomniałem ten fragment. Dusza ciężko pracującego ciężko na niego pracuje. I jakbyście tak siedzieli w domu i myśleli nad tym fragmentem, to myślę, że trochę czasu byście musieli nad nim spędzić, gdyż ponaglają go jego usta. No. I Warszawska Biblia. Głód robotnika pomaga mu przy pracy, bo jego usta go pobudzają. Nie będę tego komentował, idziemy dalej. To jest ciekawy fragment. Księga Przypowieści, dwudziesty rozdział, werset trzydziesty. Rany tłuczone oczyszczają ze, ze zła, przepraszam, a ciosy najskrytsze części brzucha. Rany tłuczone oczyszczają ze zła, a ciosy najskrytsze części brzucha. Co to ma wspólnego w ogóle? Czy tak jest? Warszawska. Krwawe rany oczyszczają złośnika, a ciosy głębokie wnętrzności. A tu mamy, troszkę uciekło mi to, jeszcze raz otworzę. O, mamy. Rany tłuczone oczyszczają ze łza, zła, łzami cały czas jakoś przychodzi, a ciosy najskrytsze części brzucha. Krwawe rany oczyszczają złośnika, a ciosy głębokie wnętrzności. I idziemy, kolejny werset. To jest bardzo ciekawy fragment. Pewnie się niektórzy mogą pod nosem uśmiać z tego fragmentu. Czy nogi kulawego naczerpały wody? W takim razie jest też przysłowie w ustach głupców. Jakieś dziwne. Nogi kulawego naczerpały wody. Jak nogi kulawego mogą naczerpać wody? W takim razie jest też przysłowie w ustach głupców. Księga Przysłów w przekładzie um, Biblii Warszawskiej. Jak jest ze zwisającymi goleniami kulawego, tak jest przypowieścią w ustach głupców. Proste? Bardzo proste. I kolejny tekst. Tym razem z Księgi Trenów. Przypadły nam groza i jama, spustoszenie i ruina. Czym jest ta jama? Naszym udziałem stały się strach i grób, spustoszenie i zagłada.
I kolejny tekst Księgi Trenów trzy pięćdziesiąt jeden. Oko me surowo się obeszło z moją duszą, ze względu na wszystkie córki moje, mojego miasta. Oko me surowo się obeszło z duszą moją ze względu na wszystkie córki mojego miasta. Jak myślę, naprawdę ciężko czytać nawet ten, ten przekład. No i porównujemy. To, co widzę, a przepraszam, pięćdziesiąt jeden. To tak, dobrze. To, co widzę, sprawia ból mojej duszy z powodu wszystkich córek mojego miasta. Och, ludzie. Nie, nie jestem w stanie nic nawet powiedzieć i skomentować, wybaczcie. Mogę tylko pokazać wam kolejny fragment. Księga Psalmów. To jeszcze dwa fragmenty, myślę, że wytrzymacie. Księga Psalmów, siedemdziesiąty szósty psalm, werset piąty. Mocni sercem zostali złupieni, zdrzemnąwszy się zapadli w sen i spośród wszystkich dzielnych mężów żaden nie odnalazł swych rąk. Chciałbym, by ktoś ten fragment wytłumaczył. Mocni sercem zostali złupieni, zdrzemnąwszy się zapadli w sen. Spośród wszystkich dzielnych mężów żaden nie odnalazł swoich rąk. Co się stało z rękoma tych dzielnych mężów? No zobaczmy. Psalm siedemdziesiąty szósty, werset tutaj będzie szósty. Ograbieni zostali odważni, popadli w sen, a wszystkich wojowników siła rąk zawiodła. Bardzo proste. No gdybyśmy przeczytali ten tekst z Księgi Psalmu siedemdziesiątego szóstego w przekładzie Nowego Świata, nie jesteśmy w stanie go nawet zrozumieć. I na koniec taki rodzynek z Księgi Hioba, zagadka. Od razu otworzę w dwóch przekładach. Nawet mąż pustogłowy zyska dobrą pobudkę, gdy tylko zebra podobna do osła urodzi się człowiekiem. Mąż pustogłowy zyska dobrą pobudkę, gdy tylko zebra podobna do osła, jak zebra jest podobna do osła, urodzi się człowiekiem. Kompletnie nie wiadomo, o co chodzi. A Biblia Warszawska bardzo prosto podaje. Czy głupi może nabyć rozumu, a dziki osioł może się urodzić jak człowiek?
To tylko część tych fragmentów, które wybrałem. Eee, oczywiście to nie jest, to nie są najważniejsze fragmenty. To jest tylko taki wstęp, jak powiedziałem, odnośnie yy, przekładu Nowego Świata. Dlaczego przestałem go czytać? Między innymi też przez takie wersety, które bez sensu są oddane. Ten przekład bardzo ciężko się czyta. Jeżeli chcesz poznać Pana naszego Jezusa Chrystusa, to musisz odłożyć ten przekład. To musisz wziąć do swoich rąk jakiś inny przekład i zacząć go czytać. Prosić o Ducha Świętego. W kolejnym filmie z tej serii chcę pokazać, które fragmenty przekonały mnie, że muszę bardzo szybko odłożyć ten przekład i czytać każdy przekład inny, ale nie ten. Przekład Nowego Świata odsunął Pana naszego Jezusa Chrystusa z naszych serc, z serc świadków Jehowy. To, że oni mówią, że wierzą w Jezusa, to prawda, ale Pan Jezus nie jest ich Panem, nie jest ich Bogiem, tak można powiedzieć. A więc, cóż mogę dodać? Zapraszam Was na kolejne filmy odnośnie dlaczego przestałem czytać przekład Nowego Świata. Może one przydadzą Wam się w Waszej drodze do wolności chrześcijańskiej, do poznania prawdy. A tą prawdą jest nasz Pan i Zbawiciel, Jezus Chrystus. Jemu chwała na wieki. Amen. Pozdrawiam serdecznie.